Witajcie moi drodzy, z tej strony Pan Anonim i witam się z wami w kolejnym filmie. I dzisiaj, w związku z tym, że wiosna trwa w pełni, lato coraz bliżej, mimo że dzisiaj za oknem mamy śnieg, no to jednak kalendarzowa wiosna nas obowiązuje, a w związku z tym, że te ciepłe dni nadchodzą do nas coraz szybciej, to zacznie się okres, kiedy na nowo zaczniemy spotykać się z ludźmi, na nowo zaczniemy do nich wychodzić, a co za tym idzie, wielu z nas zacznie również chadzać na randki, moi drodzy. Dlatego z tej okazji przygotowałem dla Was dzisiaj materiał na temat takich moich 7 faworytów, takich 7 najlepszych zapachów, które według mnie świetnie sprawdzą się na randkę i są to zapachy, których ja sam używałem na swoje randki, ale też zapachy, które według mnie są po prostu doskonałe już za samą kompozycję. Tak więc już nie przedłużając, ja przejdę do sedna dzisiejszego materiału. Zanim poruszymy sam temat zapachów, powiem Wam na wstępie tylko tyle, że dzisiaj nie będę opisywać Wam każdego zapachu tak dogłębnie, dokładnie, skupiać się na jego nutach zapachowych, tylko postaram się pokrótce opisać każdy zapach, żeby znowu ten materiał nie trwał 30 minut i uzasadnić, dlaczego akurat ja wybieram ten zapach jako zapach doskonały na randkę. Myślę, że każdemu z Was po prostu też zależy na czasie, zależy na tym, żeby już mieć jakiś gotowy pogląd, gotową receptę na to, jaki ten zapach powinien być, jaki zapach wybrać, dlatego nie traktujcie tego jako takiej recenzji sensu stricte dającej Wam wskazówki, tylko raczej już gotowca, z którego można wziąć niektóry zapach i będziecie wiedzieć, że on się sprawdzi na randkę w 100%, bo wiem, co mówię, wielu z tych zapachów sam użyłem na swoje randki, nie żałuję tego do dziś, dlatego już skończąc swój wywód przejdę do pierwszego zapachu. I tak, moi drodzy, pierwszy zapach, pierwszy mój ulubiony zapach, jeżeli chodzi o zapachy na randkę, to oczywiście Amouage Interlude, czyli zapach, który ja używam i na co dzień, ale i od święta, i na jakieś większe wyjścia. On również świetnie się sprawdza. To jest zapach, o którym ja ostatnio bardzo często mówię, bardzo często Wam o nim wspominam, a to za sprawą tego, że ja po prostu ten zapach bardzo, ale to bardzo lubię. Według mnie on sprawdzi się świetnie na randkę poprzez tą swoją balsamiczność, poprzez to, że jest on takim budulcem napięciowym, można powiedzieć. Jest to zapach, który jest bardzo komplementogenny, bardzo zwraca na siebie uwagę, on bardzo otula, bardzo potęguje to, że tak jakby osoba, która używa tego zapachu, od razu plusuje w naszych oczach. Od razu mamy taki odruch, że chcemy tego człowieka bardziej poznać, dlatego według mnie zapach Amouage Interlude świetnie sprawdzi się na randkę. Dodatkowo jest to zapach, który bardzo dobrze się utrzymuje, jest on bardzo dobrze trwały, występuje w stężeniu wody perfumowanej, natomiast jego trwałość, no on wytrzyma spokojnie cały dzień, a jeżeli chodzi o randkę, to cały wieczór bez najmniejszego problemu, a kto wie, może i poranek, tak więc <laughs> tutaj jeżeli chodzi o zapach Amouage Interlude, to zdecydowanie taką balsamiczną, nieco kadzidłową kompozycję jak najbardziej mogę Wam polecić. Ja w tym zapachu się zakochałem i sam miałem go na swojej jednej z Z jednej randek na pierwszej randce notabene i uważam, że był to zapach doskonały i doskonale dopasowany do miejsca, z tym, że uwaga, według mnie jest to zapach, który lepiej sprawdzi się na takie randki zobowiązujące, czyli kolację taką w dobrej restauracji, gdzie już wiecie, musicie wyglądać bardziej z klasą, pachnieć też bardziej z klasą, aniżeli takie mało zobowiązujące wyjście, jak na przykład wyjście do kina, spacer czy kawa. Dlatego tutaj bardziej skłaniałbym się w kierunku właśnie tego typu spotkań, aniżeli nieco bardziej luźnych, ale jeżeli chodzi o wszystkie zapachy z dzisiejszego zestawienia, no to to jest mój faworyt, więc jeżeli lubicie niszowe zapachy, lubicie markę Amouage, no to zdecydowanie radzę Wam postawić właśnie na zapach Amouage Interlude. Dalej, kolejna kompozycja to również zapach, który ja użyłem na swoją randkę, ale na taką mniej zobowiązującą, bo jest on nieco świeższy, nieco bardziej delikatniejszy. Mowa oczywiście o zapachu Dior Sauvage w wersji wody perfumowanej. Według mnie jest to świetny zapach, nieco bardziej świeższy, ja go bardzo lubię nosić na co dzień. I tutaj również on jest bardzo komplementogenny, mało z tego. Powiem Wam tyle, że bardzo dużo moich koleżanek, już koleżanek, zakochało się w tym zapachu, do tego stopnia, że jedna z nich na przykład kupuje go notorycznie swojemu chłopakowi, więc to o czym świadczy, rzeczywiście ten zapach jest bardzo lubiany przez kobiety. Ja ten zapach miałem na jednej ze swoich randek, która no, była to raczej taka bardziej niezobowiązująca randka, było to po prostu wyjście do kina, notabene w jakieś święto, że wszystko było pozamykane, ale kino było otwarte. Natomiast według mnie jest to świetny zapach, w związku z tym, że on jest nieco bardziej świeższy, nieco bardziej delikatniejszy, nawet lekko kwasowaty. No według mnie sprawdzi się on właśnie świetnie na takie mało zobowiązujące wyjścia. Ja osobiście, tak jak mówię, sam ubrałem go do kina, ale równocześnie mógłbym go ubrać na kawę, na spacer. Myślę, że w takich sytuacjach ten zapach sprawdzi się doskonale. Tutaj nie ma co się dużo nad nim roztkliwiać. Jeżeli chcecie dokładną jego recenzję, chcecie doczytać, co tam w trawie piszczy, to oczywiście link do niej macie w opisie. A już przechodzę do kolejnej kompozycji. Kolejna kompozycja to zapach, którego ja nie miałem okazji użyć na własną randkę, ale zapach ten znam. Mowa oczywiście o zapachu Intoxicated by Kilian. Kilian to niszowa marka, mimo że obecnie jest już ona dostępna w Douglasie i zapach Intoxicated również możecie tam nabyć, no to jednak nadal gdzieś Kilian mieści się w tak rydzach marki niszowej. Ja ten zapach bardzo lubię, jest to unisex oczywiście, ale jest on bardzo zmysłowy. Jest to zapach niezwykle aromatyczny, jest to zapach, można powiedzieć, nawet bardzo pociągający, zapach, który na tej randce zbuduje nam napięcie, sprawi, że osoba, z którą na tej randce jesteśmy, będzie chciała poznawać ten zapach, będzie chciała skrócić ten dystans pomiędzy nami właśnie za sprawą tej wyjątkowej woni. Dla mnie zapach Intoxicated by Kilian to naprawdę wyjątkowa kompozycja. Jeżeli macie okazję go przetestować, macie okazję się z nim zapoznać, to jak najbardziej Was do tego zachęcam. Z tym, że tutaj uwaga, dla mnie jest to zapach, który raczej ja używałbym tylko na wyjścia wieczorowe, nigdy nie za dnia, jest on po prostu za ciężki. Właśnie raczej randki, kolacje, jakieś przyjęcia, bankiety, coś w tym stylu, to myślę, że tutaj marka Kilian i zapach Intoxicated sprawdzi się w 100%. Pamiętajcie, on się na co dzień nie nadaje. Ja nie miałem go na swojej randce, a jeżeli go już używałem, no to rzeczywiście porą wieczorową na jakieś takie wyjścia bardziej zobowiązujące, dlatego tutaj jeżeli idziecie na spacer, czy tam nawet do kina porą wieczorową, to ten zapach Wam zdecydowanie odradzam, natomiast na takie wieczorne kolacje myślę, że jest on w sam raz. Zapach to jeden z takich moich ulubionych zapachów na zimę. Zapach, który ja zawsze używam zimą, bo według mnie on się sprawdza wtedy najlepiej, ale na takie wieczorne randki, nawet latem też również świetnie sprawdzi się ten zapach. Wieczory są nieco chłodniejsze, tak więc myślę, że tutaj on znajdzie swoje zastosowanie w 100%. Mowa oczywiście o zapachu Tom Ford Tobacco Vanilla, czyli naprawdę słodkiej, bardzo intensywnej, bardzo takiej zjadliwej, można już powiedzieć, kompozycji, bo jeżeli miałbym go do czegoś porównać, no to dla mnie ten zapach jest takim słoikiem przesłodzonego już do granic możliwości miodu. Jest to naprawdę świetny zapach, jeżeli lubicie takie słodkie, bardzo, bardzo, można powiedzieć, duszące kompozycje, od których niektórych może boleć głowa, dlatego tutaj uprzedzam, no to ten zapach mogę Wam polecić w 100%. Ja w tym zapachu się zakochałem. Oczywiście ta słodycz jest nieco przytłumiona przez nieco ostrzejsze nuty, ale jednak ona nadal jest na tym pierwszym planie, nadal jest wybijana na ten pierwszy plan, więc jeżeli lubicie słodkie zapachy i na randce chcecie zaskoczyć, no to myślę, że tutaj Tom Ford Tobacco Vanilla sprawdzi się w 100%. Z tym, że również, jeżeli nie zwykliście używać podobnie ciężkich zapachów na co dzień, to raczej kierowałbym się tutaj w kierunku zapachów typowo wieczorowych, że ten zapach Tom Ford Tobacco Vanilla będzie waszym takim wieczorowym zapachem, właśnie na randki, na jakieś wieczorne wyjścia. I znowu, jeżeli byłaby to niezobowiązująca kolacja, czy tam niezobowiązujące wyjście do kina, to również takiego zapachu bym po prostu nie używał, bo może być on nieco przesłodzony, może być on za ciężki, może on za bardzo oddziaływać na drugą stronę i tutaj też mała uwaga, oszczędzajcie go. Jeżeli za dużo go użyjecie, to może być tak, że nie tylko was, ale i kogoś rozboli głowa, tak więc warto tutaj pamiętać, by nie przesadzić, delikatnie go dawkować. No i tak, jeżeli nie jesteście fanem takich słodkich, to jest oczywiście unisex, takich słodkich, bardziej można powiedzieć bezpłciowych zapachów, no to a jesteście raczej fanami takich męskich, charakternych kompozycji, to ten zapach odpada w przedbiegach i zdecydowanie postawcie na coś innego z listy, ale jeżeli chcecie spróbować czegoś wyjątkowego, no to oczywiście do testów zapachu Tom Ford Tobacco Vanilla jak najbardziej Was zachęcam, ponieważ po prostu jeżeli macie podobny gust zapachowy do mnie, no to w 100% zakochacie się w tym zapachu. Zostajemy przy marce Tom Ford i kolejnym moim ulubionym zapachem na randki, chociaż sam nie miałem go jeszcze użyć, nie miałem go okazji użyć na randkę, ale na takie wieczorne wyjścia, nawet na co dzień również go używałem, ale ja akurat jestem z tych, co nie boją się używać bardzo intensywnych kompozycji na co dzień, a też mój zawód mi jakby na to pozwala, więc z tym nie ma problemu. Mowa oczywiście o zapachu Tom Ford Extreme Noir, czyli świetnej kompozycji, również bardzo charakternej, bardzo wdzięcznej, Tutaj już nieco drapiącej, tutaj to jest jednak zapach, który nieco drapie, czyli już bardziej, jeżeli lubicie takie typowo męskie, bardziej idące w stronę męskich zapachów, zapachy, no to myślę, że Tom Ford Noir Extreme to jest kompozycja doskonała dla Was. W przypadku takiej eleganckiej kolacji on się sprawdzi, ale też w przypadku takiego wyjścia do kina tutaj również myślę, że nie ma przeciwwskazań co do używania tego zapachu, tylko w przypadku kolacji użyłbym go więcej, a w przypadku wyjścia do kina użyłbym go mniej, żeby rzeczywiście nie przytłumić osoby, która będzie z nami na tej randce tym zapachem, dlatego tutaj warto uważać, ale jest to również kompozycja, którą śmiało możecie kupować w ciemno. Jeżeli szukacie doskonałego zapachu na randkę, to myślę, że to jest jeden z takich numerów jeden w dzisiejszym zestawieniu. Kolejny zapach to zapach marki Versace i zapach, który też miałem okazję założyć na jedną ze swoich randek, mowa oczywiście o drugiej randce, i według mnie ten zapach jest taką hybrydą, czyli zarówno na bardziej zobowiązujące kolacje i tego typu wyjścia, a i na te bardziej spontaniczne kawy czy tam spacery, które nie zobowiązują aż tak bardzo, on się sprawdzi w 100%. Mowa oczywiście, moi drodzy, o zapachu Versace Eros Flame. Zapachu, który jest bardzo drapiący w nos, jest on taki bardzo pieprzny, można powiedzieć, bardzo wyrazisty, bardzo przyprawowy, właśnie za to go lubię. Jest on też intensywny, z tym, że nie jest on tak intensywny jak Amouage i mimo że Amouage też jest na przykład przyprawową kompozycją, no to jednak w przypadku zapachu Interlude ta przyprawowość działa na troszeczkę innej zasadzie. Interlude jest, jakbym miał go porównać, to on jest taki balsamiczny, można powiedzieć, że on jest jak taki karmel idealnie rozlewający się bez żadnych grudek, na przykład na ciasto, a jednak Versace Eros Flame to taki karmel z pewnymi uchybieniami, dziurkami, z chropowatą powierzchnią. Tak opisałbym te dwa zapachy. Może to śmieszny sposób, ale myślę, że to jest doskonałe odzwierciedlenie, jak te kompozycje się od siebie różnią, mimo że są one w jakimś stopniu tą przyprawowością do siebie podobne. To jednak Versace Eros Flame jest trochę taki bardziej, można powiedzieć, nieidealny, w tym, że jest to naprawdę świetna kompozycja według mnie. Ja ten zapach bardzo lubię, noszę go zarówno na co dzień w zimne miesiące, jak i myślę, że tutaj na randki sprawdzi się w 100%. Tak jak powiedziałem, jest to zapach hybryda, więc jeżeli chcecie mieć takiego pewniaka, w którym obskoczycie wszystkie randki, <laughs> poczynając od tych mało zobowiązujących dziennych kawach, po te wieczorne kolacje w bardzo eleganckim klimacie, no to myślę, że ten zapach w 100% mogę Wam polecić. Również go możecie kupić na ślepo, bodajże ktoś go kupił z mojego polecenia, jest z niego bardzo zadowolony, ale to już było sporo czasu temu, dlatego tak pamiętam jak przez mgłę, ale szczerze mogę Wam ten zapach polecić, jeżeli lubicie proste, męskie, charakterne kompozycje z taką nutką wyjątkowości, nutką czegoś nowego, no to oczywiście zapach Versace Eros Flame również Wam polecam. Tak jak mówię, kupujcie w ciemno, jeżeli chcecie w nim obskoczyć wszystkie randki.
Ostatnią kompozycją na naszej liście jest zapach, którego ja już używałem dość spory czas temu. Jest to kompozycja, do której ostatnio nie miałem okazji wrócić, a to za sprawą tego, że no rzeczywiście dużo tych zapachów testuję i naprawdę czasami powrót do takiej ulubionej kompozycji byłby trudny, moi drodzy. Mowa oczywiście o zapachu Dolce & Gabbana Intenso, czyli zapachu, który no już testowałem dość spory czas temu, naprawdę spory czas temu. Notabene był to pierwszy zapach z takich typowo jakby wieczorowych perfum, z tym, że dzisiaj ja bym raczej go używał na co dzień, a wtedy był to dla mnie zapach wieczorowy. Jak wiadomo, ten mój gust zapachowy na przestrzeni lat trochę ewoluował. Jest to zapach, szczerze Wam powiem, trochę podobny do Amouage Interlude, jak pamiętam przez mgłę, z tym, że jest on nieco mniej, nieco bardziej delikatniejszy. Jest on po prostu bardziej subtelny, według mnie jest on intensywny, ale nie na tyle, by, nie wiem, być taki jak Amouage. <laughs> Ale chodzi o to, że jest on taki już bardziej stonowany. Nadal jest to bardzo intensywny, bardzo przyjemny, balsamiczny zapach, lekko tytoniowy, można kadzidłowy, coś w tym stylu, może bardziej będzie to trafne określenie. Natomiast myślę, że tutaj również będzie taka hybryda zapachowa, szczerze Wam powiem. Jest to zapach, który sprawdzi się zarówno na randkę porą wieczorową, na wieczornego drinka, na elegancką kolację, ale myślę, że i też na wyjście do kina, czy nie wiem, jakąś niezobowiązującą kawę, obiad, lunch, również możecie ten zapach bez problemu nosić. Jest to taka jedna, nie wiem, z moich ulubionych kompozycji, jeżeli szczerze mogę Wam powiedzieć. I na przestrzeni lat jest to jeden z nielicznych zapachów, którego mimo iż teraz mówię, że dawno nie używałem, to jednak bardzo często do niego wracałem, szczególnie jeżeli chodzi o zapachy wieczorowe, bo jeżeli chodzi o jakieś tam urodziny, wieczorne wyjścia, przyjęcia, no to z reguły stawiam właśnie na ten zapach. Nie miałem go okazji użyć jeszcze na randkę, ale tak jak mówię, według mnie będzie to świetna kompozycja i również taki pewniak jak Versace Eros Flame, czyli zapach, którym obskoczycie wszystkie randki i na każdej z tych randek on sprawdzi się doskonale. Tak więc jeżeli miałbym go Wam polecić, jakbym miał w ogóle wybrać dwa zapachy z dzisiejszego zestawienia, no dwa by było mi ciężko, ale trzy takie pewniaki, przy których ja bym został i w których ja bym oscylował chodząc na randki. Wybrałbym oczywiście Amouage Interlude, bo to jest mój numer 1 i ja ten zapach kocham, uwielbiam i nie wyobrażam sobie bez niego żyć. Pozycją drugą byłby oczywiście Dior Sauvage, to jest świetny zapach na takie luźniejsze spotkania. No i oczywiście Dolce & Gabbana Intenso, gdyby znudził mi się Sauvage i znudził mi się Interlude, albo gdy Interlude byłby za ciężki, a Sauvage byłby za lekki, no to myślę, że Dolce & Gabbana Intenso wtedy znalazłby właśnie swoje miejsce, dlatego myślę, że ten zapach również traktujcie jako pewniak. Tutaj powiem Wam, że to jest też stosunkowo tania kompozycja. On jest dostępny w wszystkich takich superfarmach Hebe bodajże też.
I jak dobrze pamiętam, to chyba pół roku temu widziałem go za 130 zł, za 100 ml w Hebe, więc to jest naprawdę korzystna cena. Jak mówię, to nie jest zapach drogi, on też jest stosunkowo na wymarciu, więc nie wiem, jego dostępnością raczej w Sephorach by było trudno, ale w takich bardziej drogeriach, perfumerio-drogeriach czy aptekodrogeriach bez problemu go dostaniecie, tak więc również kupujcie na ślepo, bo tak jak mówię, wszystkie randki w nim zaliczycie i myślę, że on tam się sprawdzi w 100%. No dobrze, moi drodzy, na dziś to już by było wszystko. Mam nadzieję, że ten materiał pomógł Wam już w znalezieniu zapachu doskonałego na randkę, który zwojuje z Waszą drugą połówkę. Ja powiem Wam tylko tyle, że w opisie do filmu znajdziecie recenzję niektórych zapachów wymienionych w dzisiejszym filmie, tak więc jeżeli jakaś kompozycja Was ciekawi, to sprawdźcie poniżej, czy jej tam nie ma. Ja Was również zachęcam do followowania, obserwowania i podążania za mną w mediach społecznościowych, bo tam dość często pojawiają się różne kody rabatowe do różnych marek, tak więc również warto mnie tam śledzić, a co więcej, jest to naprawdę spora kopalnia świetnych inspiracji, więc jeżeli jeszcze nie obserwujecie mnie na Instagramie, to zróbcie to właśnie teraz. Ja oczywiście zachęcam Was do subskrybowania, lajkowania, komentowania, a także do naciśnięcia dzwoneczka. Was to nic nie kosztuje, a mi pokazuje to, że to, co robię, idę w dobrym kierunku. Jest dla mnie dodatkową motywacją do działania. Uwaga, jeszcze jeżeli ciekawiłaby Was ta sfera randkowa, czyli na przykład, oczywiście ja się nie będę bawić w coacha i nie będę Was uczył, jak uwodzić, nie, nie, ale jeżeli od strony garderoby zapachowej, czy po prostu skompletowania doskonałego outfitu, który według mnie byłby świetny na randkę, ten temat Was ciekawi, to również dajcie mi znać w komentarzu. Myślę, że taki film po prostu wtedy bym dla Was przygotował. Ja oczywiście teraz życzę Wam udanych łowów, udanych randek, bardzo owocnych randek, miłego dnia, no i oczywiście do zobaczenia w kolejnym filmie.